Witam Was w pierwszym odcinku serii Most Wanted. Jest to dosyć nowa, stara gra. Ta gra ma ile rok? Niecały? Może trochę więcej, no ale dobra, mało ważne. Jako że ja jestem dosyć bardzo uwielbiałem Most Wanteda, starego Most Wanteda. Teraz zobaczymy, jak mi przypadnie nowy do gustu. A więc wciskamy Enter. A jest pięknie, ładnie. Powiem tak, grę już odpalałem, tak na chwilę popatrzeć. Jak na razie mi się strasznie ciężko steruje. No, zobaczymy, postaram się jakiś wyścig przejechać. Raczej na pierwszym miejscu się nie załapię, bo już testowałem i jest to całkiem nowy silnik jazdy. Niestety nie jest to stary silnik, jakiego niektórzy z Was mogą pamiętać ze starego Most Wanteda. Jest to całkiem nowy silnik. No a więc zobaczymy. No, wgrywa się. Dobra, coś tam się wgrywa. Dobra. To auto gdzieś tam znalazłem pod jakimś mostem, więc tym autem jeżdżę. Nie wiem, może się gdzieś przejadę. No nie wiem, o co chodzi. Teraz za każdym razem się gra dziwnie wczytuje. Dobra. Także auto jest, wszystko ma stokowe, nie ma nitra, nie ma nic. Także tak wygląda aktualnie właśnie gra. Ogólnie gra wygląda ładnie, no naprawdę wygląda ładnie, ale brakuje mi... No, ładnie się odpaliło, silniczek. Dobra. A więc tak. Może gdzieś spróbujemy poszukać jakiegoś nowego auta. Hmm. Weźmiemy jakąś ścinkę, dobra. Niestety, jeżeli ktoś z was pamięta starą wersję tej gry, e, no to naprawdę można było sobie auto samemu tuningować, jakieś naklejki naklejać, kolory samemu sobie wybierać. Było naprawdę fajnie. Tu niestety nam tego, przynajmniej mi tego brakuje. Co z tego, że są ładne widoki, to jakieś, nie wiem, staro opuszczone budynki po prawej stronie widzicie. Wjeżdżamy na jakąś autostradę. Kamery są tylko dwie, taka i taka. Jest to dla mnie za mało. No ale dobra, ruszamy. Koniec gadania, ruszamy. No nie, już mnie policja goni.
Dobra. Dobra, daj sobie spokój, już mnie nie gonią, więc jest dobrze. Próbuję gdzieś wyjechać, nie wiem, poza miasto. Może mi się uda coś znaleźć, jakąś inną furę. Rozglądam się na lewo, na prawo, więc nie targa mi ile dała fabryka. Co tutaj mnie zdenerwowało? Ja wczoraj przypadkowo sobie weszłem w jakiś wyścig policyjny. To każde jakieś zderzenia, trochę mnie to drażni. Teraz wam pokażę, jak się naprawia wielce auto. Dobra. Widzicie? To było naprawienie auta. Zmienia się nam kolor auta. Dobra, zjeżdżamy na drugi pas. Ogólnie, no mówię, jako efekty tej całej gry, e, widoczki są naprawdę, no, ładnie zrobione, są no, piękne. A naprawdę silnik starej gry, ta cała blacklista w starej wersji Most Wanted, tego brakuje, tego czegoś tutaj brakuje. To jest takie już bezduszne jeżdżenie i tylko zmiana auta po prostu jest totalnie, totalnie beznadziejna. Czekaj, gdzie ta droga prowadzi? Czekaj, staniemy sobie tutaj, żeby nikt nam w dupę się nie wjechał. Czekaj, tutaj muzykę zmieniłem. Czekaj, gdzieś może jakąś mapę mi się uda włączyć. Dobra. Hmm, i to nic nie widać, no dobra. Pojedziemy sobie gdzieś tam. A, więc skręcamy. Widzicie, no auto może ma tą przyśpiechę, ładnie to wszystko wygląda. Oho. Ja tutaj nie mogę jechać. No niestety. Panie, jedź pan! No nic, jedziemy. Tutaj nic nie ma. Nie ma żadnego auta. O. Jest coś. Mamy auto. Mówię, auto się nie wygrywa, jest wszystko za darmo, totalnie za darmo, także dobra, co my tu mamy? Jakiś Aston Martin. Dobra, zmieniamy auto, tak to więcej wygląda. Szuka jakiegoś komentarzu do osiągnięcia, nie wiem po co, no ale dobra. Będą mi auto zmienić. A co ja mam go kupić? Czekajcie. No i widzicie. No dobra, wchodzi mi do sklepu z grami. Aha, czyli to auto, co? To auto jest w sklepie, trzeba kupić D L C ka, żeby jeździć autem. Chyba na to wychodzi. A czekajcie, mamy jakiegoś Nissana, ładnie wygląda. No i czemu mi to za każdym razem przychodzi do sklepu? Chore, według mnie, chore.
Need for Speed, co my tu mamy? G- Premium Notification Unlock, czyli coś, co pewnie trzeba, nie wiem, kupić lub coś trzeba mieć, mieć więcej. Widocznie, no niestety, nie mogę tego auta zmienić. Farbkę ma fajną, ładnie wygląda, no ale cóż, no to jedziemy dalej. Nic, poszukamy coś jeszcze. Aktualnie staram się jechać w miarę, w miarę, ale jakoś mi to do końca nie wychodzi. No i znowu policja. Gdzie zmieniałem kolor niedawno farby, oni już wiedzą, że to jestem ja. Dobra, już sobie pojechali.
And detailing units to assist. Copy that. Can you provide a...
O, bym by... O nie, naprawdę. No to już teraz mnie gonią. Dobra, nara policjanciku. Już mnie dwóch goni na plecach.
Suspect is currently heading west. Be advised, supervisor has approved pit maneuver. Units are being deployed to divert traffic from pursuit area.
Dobra, już są poza zasięgiem, zaraz będę miał chyba cooldowna. Tak, właśnie.
Any units in area report sightings of wanted suspect.
Mówię, naprawdę jeżdżenie tutaj jest dla mnie czymś zupełnie nowym.
Dispatch to all units in code three. Supervisor is suspended service. Return to duty.
Dobra, auto zgubione, policyjne. No i niestety, y, dla osób, które uwielbiają na przykład granie na komputerze, wolą komputer niż konsolę, powiedzmy, tak, w ten sposób. Niestety, e, producenci gier, które aktualnie już wychodzą, wychodzą głównie na konsolę, Xbox, PlayStation i tak dalej. Wtedy już te interfejsy gier są bardzo, bardzo uproszczone, wszystko zrobione pod jakieś menu i w ogóle, i w ogóle, gdzie ogólnie my jako... O, tutaj mamy jakiś wyścig. A to jest wyścig kamerowy, to nie wiem. Także ten interfejs cały... A widzicie, to mogę zmienić auto. Co my tu mamy? Maserati. No zmieńmy. Tak wygląda zmiana. Piękna, ładna ikona firmy.
Dobra, siedzimy teraz w czymś takim. W tym tutaj lusterko urwałem, dobra. Zobaczymy, jak to auto się będzie zachowywało. Na razie jedziemy, zobaczymy. Trochę je obrysujemy, lusterka porwiemy, a co tam? O, ale to auto ma tragiczną um, przyczepność drogi, w ogóle skręcanie jest tragiczne. Mi się wydaje, że nawet jest wolniejszy ten Maserati. Ale zasuwamy dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Nie, zobaczcie, że mi się na teraz nie wczytuje dalej mapa, nie? O! Co się stało teraz w tym momencie? Wrzuciło mi, mi grę? No, zobaczcie. Dlatego też takie coś, coś pamiętam było. E, bardzo starej wersji Need for Speed Underground dwa właśnie, to było głównie w wersjach e, konsolowych PlayStation dwa, że jak jechałeś szybko, e, nie nadążało tak ładować wszystkiego i właśnie były takie przerwy, nie? Więc tak mniej więcej, że to jest tak zrobione podobnie, no to naprawdę gratuluję osobom, którzy pisali. Nie powiem wam, że to auto jest gorsze od tamtego, co mam. Odbijam się normalnie od ścian, zobaczcie, zobaczcie, tragedia. Nie wiem, nie umiem tymi autami jeździć. O, i crash, crash, crash. Teraz mi się powinien bagażnik otworzyć, a nie, że tylko tak lata niby. Tutaj coś jest, u góry widocznie. A tam jest jakaś niebieska strzałka. A! Mikołaje! Dobra, jedź Mikołaju. Zobaczymy, co to jest tamta strzałka.
Jesteśmy w tym punkcie, co? Nic tu nie widzę. Poczekajcie, coś tu jest. Coś tu pisze. Jakiś event. Zobaczmy, co tu pisze na tym evencie. Cyrkut. On, unlock coś tam, unlock finish login, unlock shot gears. No dobra. Dobra, dobra. Wjeżdżamy w jakiś tutaj wyścig. A, już jeszcze dostanę pewnie po dupci tym autem, no ale dobra, zobaczymy. Nie, może znowu z policją będzie, będzie jakieś ściganie. Nie wiem, do czego te filmiki mają nawiązywać. Nie mam pojęcia, naprawdę, nie mam pojęcia. O Boże, jakie to auto jest wolne. Mam w ogóle nitro? Nie ma nitra, fajnie. Też pewnie ostatnio dojadę. I muszę teraz strasznie kontrolować mapkę, bo co zauważyłem, na przykład w starym Most Wantedzie, to yy, jak miałeś wyścig, to blokowało ci ogólnie tam, gdzie mogłeś wjechać, tylko musiałeś jechać po trasie wyścigu. Tu niestety już tak nie jest. I trzeba patrzeć strasznie, się skupiać na mapie, gdzie, gdzie trzeba coś skręcić albo coś. Gdzie jestem daleko za nimi? Wow! Nie, to było nie, nie do przewidzenia. No to już teraz na pewno nie spadnę na szóste miejsce, bo przecież myślałem, że do szóstego dojdę. Oj, teraz będę się obijał trochę. Aaaa! Wszystkie słupy muszę ściągnąć oczywiście. Nie, muszę znaleźć inne auto, bo to auto jest totalną porażką.
No jeszcze nie mam w ogóle nitra, nie? Co mnie też bardzo denerwuje. A oni mi to mają jakieś lepsze fury. What the fuck? Czekajcie, ale chyba mi się udało spaść na piątą pozycję. Jest dobrze, jest piąta pozycja. Widzicie, udało się. Ale już go słyszę tutaj po lewej stronie, ale ja go tak... Nie! To jest meta! Nie! Jestem szósty. Jeszcze jest dobrze. Nara. Nie wydupcy z mnie przed metą. Nie ma takiej opcji. Albo, albo jest, nie ma. Ach. Piąte miejsce, po prostu było hard. Aha, to jest hard. No fajnie, dzięki, dobrze wiedzieć. Także no niestety, udało mi się dojechać na miejscu piątym. Jak widzicie, tak to wygląda. Dobrze, także żeby was nie zanudzać tymi filmikami długimi, ble, ble, ble. Także tak, ogólnie wyczyściłem mój cały kanał. Ale będę to dzielił na gry Battlefield, Diablo, Minecraft, um, Need for Speed i tak dalej, tak dalej. Starał się robić taki porządek na kanale, żeby był. Także... No i wkrótce może też jakieś konkursy będę też robił, konkursy z naszego serwera, mojego i Bartka. Także... Jak chcecie, jeżeli wam się podobało, subujcie, jak chcecie dajcie łapkę, jak chcecie nie dawajcie łapki.